Zenon Dytko, poezję. Sadza. Dziś miałem drobne nieporozumienie rodzinne, no i w nocy przyśnił mi się koszmar, a mianowicie przyśniło mi się, że czepia się mego ciała rzep, którego musiałem ciągle odrywać od siebie. Ludzie nazywali go sadzą, co w ich języku znaczy nieusuwalnego pecha. Przez całe życie musiałem nosić ten stygmat. Jak tylko oderwałem sadzę od siebie, zawiał wiatr i znów go miałem na sobie. A były ciągłe przeciągi, także tak już musiałem do końca życia zmagać się z tą sadzą. Jak powiedziała do mnie kiedyś na jawie pewna bliska, zbyt bliska osoba, taka jestem teraz brudna, ja jestem od pewnego momentu taki brudny. Nigdy zresztą nie chciałem być świętym, nie chciałem cierpieć. Kraina umarłych, następny wiersz. Dziś śniło mi się, że z ojcem i matką wylądowaliśmy rakietą kosmiczną na innej planecie. Byliśmy na ulicach tego miasta ze snu. Ludzie byli w jednakowych czarnych ubraniach z szarymi twarzami. My dziwiliśmy się, dlaczego oni tacy smutni, milczący, bez życia i chcieliśmy im pomóc. Moi rodzice i ja byliśmy ubrani w jaskrawe, żywe kolory. Mówię ojcu, co będzie, jak staniemy się tacy jak oni? Ojciec mówi, bez obawy, mamy rakietę kosmiczną. Ja, a jak zniszczą ojciec, jest dobrze ukryta w krzakach. Postanowiliśmy zostać w tej krainie umarłych, ale żywi. W tej sprawie udaliśmy się do gabinetu psychiatry na tej planecie. Ja wypytywałem panią psychiatrę, czy jest szansa, by ci ludzie ożyli. Była jakaś rozmowa, która była pokrzepiająca dla nas i skończyła się jakimś błyskiem nadziei na przyszłość. Izrael. Dziś śniło mi się, że oboje, Izabela B. i ja, studiowaliśmy na Wydziale Filozoficznym na pustyni i gdzieś w Izraelu, na renomowanej uczelni. Izabela była bardziej pilną i zdolną uczennicą i miała lepiej poukładane w głowie ode mnie. Poznawaliśmy różne uczone konstrukcje i obyczaje, a także języki obce. Rektor uczelni mówił nam, że zimą jest tutaj minus 50 stopni Celsjusza i my musimy to wytrzymać i uczy się. Byli tam studenci z całego świata, a ja musiałem się z nimi szarpać. Nauczyciel akademicki żydowski zagroził, że powie ciotce Erice, która mnie do tej uczelni skierowała, że on nie wie, czy ja w ogóle nadaję się, by tu być, gdzie panuje rygor i dyscyplina oraz surowe zasady moralne. Poniosłem z ziemi pieniądz i przywłaszczyłem go sobie. Był to pieniądz przy skarbonce na cele społeczne, a ja go ukradłem. I czułem się z tym dobrze. Mieliśmy szkolenie ze strategii na modelach, bo uczyliśmy się, jak dowodzić ludźmi na polu walki, na wojnie. To ćwiczenie miało na zadanie rozwinąć w nas twórcze, kreatywne myślenie.
Następny wiersz. Sen o księgarni. Byłem na ulicy Wolności w Chorzowie, w jej górnej części reklamowała się księgarnia. Były bardzo kolorowe reklamy i gorące zaproszenie, by wejść do środka. Wewnątrz niej oszałamiające bogactwo kolorów i rzeczy. Na stole przy ścianie leżały mechaniczne organy do złożenia. Widzę piszczałki i śrubki. Obok nich rulony o muzyce. Ja patrzę <clears throat> na ten w języku niemieckim. Małgosia B. wybiera inny, jest z koleżankami. Ja zostaję w tłumie. Chcę kupić książki i płyty. Patrzę na bogactwo tytułów na półkach i widzę, że to same atrapy i reklamy. Wracam rozczarowany do stołu i pytam, czy jest jeszcze ten rulon w języku niemieckim. Tak jest, odpowiada sprzedawczyni. Ja przeglądam go jeszcze raz i kupuję. Ludzie wokół mówią, że mój rulon jest na temat muzyki europejskiej XVI wieku. I ostatni może wiersz przegrany. Kobiety bezwarunkowo kochają siebie i świat. Mężczyźni nie kochają siebie i nie są kochani przez kobiety. Kobiety są narcyzami. Nawet jeśli mówią o innych, mówią wyłącznie o sobie. Nie potrafią wyjść poza siebie. Tak spotkałem kobiety genialne, lecz swojej wiedzy nie potrafiły użyć do pomocy innym, tylko do tego, by precyzyjnie zabijać męską duszę. Tak zostałem pokonany przez kobiety. Nawet jednej nie potrafiłbym zatrzymać przy sobie. Nie mam jednej rzeczy, której nie mogliby mi zabrać inni. Tak, jestem kaleką. Społeczeństwo nie pozwoliło mi na założenie rodziny. Tak, jestem z góry na przegranej pozycji. Nie dla mnie szczęście. Dziękuję.